Panie Przewodniczący, chciałam Pana prosić o komentarz do tego nagrania, które zaprezentował radny Mastalerz. Czy Panu nie jest wstyd?
Mnie jest wstyd? Mnie jest wstyd, że przyszedł gość do mnie i mnie nagrywał? Mnie jest wstyd tylko za to, że tam sobie użyłem parę słów. No ale po prostu to się robi na co dzień, takie wystąpienia różne. To tylko tyle. Jakim jest wstyd? Wstyd to jest, że państwo mnie o to pytają. Wstyd to jest, że mastalerz przyszedł, jak konfident mnie nagrał. To jest wstyd. A tak to się nie wstydzę. No, ja przeklinam. Nie piję alkoholu dwadzieścia pięć lat, nie palę papierosów dwadzieścia pięć lat, za dziewczynami się nie oglądam, mimo że, że, że jestem mężczyzną, mam czwórkę dzieci. Jeszcze mógłbym sobie kilka walorów przyznać, natomiast chcę powiedzieć, biorę na tym, że czasem sobie urwię.
Przeklina Pan.
Czasem.
Dziękuję.
Realnie w ten sposób zamykam swoje, znaczy te, rozładowuję swoje emocje.
A jeszcze, czyli rozmówcą pańskim był Norbert Mastalerz.
No chyba tak, no ja nie wiem, no nie, nie, nie.
Nie wie Pan, z kim Pan rozmawiał przez telefon?
Nie. To nie była rozmowa przez telefon, on był u mnie. On był u mnie, po prostu miał komórkę przy sobie, manipulował tą komórką, ale ja i tak nie wziąłem pod uwagę, bo nawet mi do głowy nie przyszło, ja w życiu nie byłem konfidentem, nie, ja się wstydzę. Jak człowiek takie rzeczy robi, to znaczy, że go już stać jest na wszystko. Tym bardziej, że tego człowieka to ja po prostu broniłem. Przez dziewięć miesięcy sprawa trwała, on mi dzisiaj ma odwagę zarzucać, że, że długo trwało, że manipulacja, że tamto, owo. Przecież ja go broniłem, dlatego tak długo trwało. Dopiero wojewoda mnie zmusił i stąd też, to już tłumaczyłem, no jak ja mam się tłumaczyć, że jestem osioł? No po prostu zabrakło mi piętnastu dni, bo bym, gdyby, gdybym wiedział, że taka afera będzie, to bym po prostu zlekceważył wojewodę i po prostu przedłużył jeszcze tę sprawę i bym postawił wtedy nie we wrześniu, tylko w październiku, wszystko było w porządku. To jest mój błąd.